Witam w Gneczku na kanale z Garten of Banban. Inspiracja @flariongames. Nie mam kontaktu. Okej. Zostawcie suba i lajka. I no, bez przedłużania zaczynajmy. Skipnę. Ładnie skipujemy. I zaczynamy grę. Tutaj trochę ciężko się steruje. No ale cóż. Karta i drzwi, tam będzie ważna rzecz. No. Notatka. Nie będę jej czytał. Nie chce mi się. Pilocik. Jak mówiłem, trochę dziwne to sterowanie jest. I nie wiem co. Dobra. Teraz dronik będzie działać. Już. I będzie wciskał przyciski. Nie wiem. Trochę dziwnie to zabrzmiało, ale trudno. A właściwie to jest krótka gra, nie ten, to o pila. To jest krótsza gra do dwójki. Na pewno gram każdą część. A i na Google Play Banban 1 i 0 jest za darmo. Ale spokojnie, ja mam plan. I to trochę zbugowane jajko. Coś wziąć się nie chce. O, dobra. Tutaj kolejne. I tutaj tak przycisk. Trzeba dobrze nacelować. I z zjeżdżalni wypadnie jajco.
Dobra, trzeba teraz kolejne jajo i... Dobra. Okej. Jeszcze jedno jajo. Nie chcę się wziąć. Dobra. I dla Opili. Trochę dziwne jest to sterowanie, czasami się buguje. I... Oj, dobra, żółta karta. Dobra, lecimy do tamtego pokoju. Z żółtą kartą. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie garden. A, ogrody Banbana 2. Teraz tu będzie tylko ten przycisk, trzeba nacisnąć i jest. Dobra, tu będzie teraz młotek i notatka. Extraction at 1. Bardzo ważne. Teraz będziemy mogli się tam dostać. Piszcie, ktoś wie, gdzie jest te szóste jajko, czy jakoś tak w tym miejscu, bo nie wiem. Bo widziałem, ale zapomniałem. Więc miło by było. Więc tak jedziemy i tam. A what's my color? What was my color? Dobra, ta jest biała. Tylko czasami to jest zbugowane. Jak na przykład teraz. No. Nie wiem. What? O, jest. On.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Czemu to jest takie zbugowane? To jest od tych twórców. Chyba, nie no, raczej tak. Teraz ten film Kapitan Fiddles, czy jakoś tak. Jest za duży z tego lore w tej grze. Pewno pojawi się już części od 1 do 0. Znaczy od 0 do 1. Właśnie dobrze chyba tam wyszło 0. Dobrze pamiętam. Oho, jedzie. Czy ja tak zrobię? Aha. <laughs> Załatwiła mnie. S. Teraz idę do... A, do... Co to? Druga próba. Czy mogę przycisk kliknąć? Okej. He? O. A. C. T. Ciekawe, co zaznaczają te litery. Reklamy. Do trzech razy sztuka. Dobra. Uff. Musi się teraz udać. Tak szybko się przemieszcza? Dronik, nie zawiedź mnie. Bo jest blisko. Okej, mogę od razu skoczyć. Jest. Mamy to. I wracamy.
O, dobra, to przycisk. Teraz ten dla drona. I tutaj będzie aktywowany. I będzie łódka. Naprawdę, będzie łódka. Która łódka się powinna za chwilę pojawić. Wiem, że się nie nabraliście. A to jest na takim drążku. Więc zbugowano się ta gra. Och, dobra. I kończymy tą grę. Czas jechać do kolejnych bambanów. Tak. W sumie czego ja się spodziewałem? Nie ma udawanych reakcji. Ja wiem, co tu się dzieje. O nie, jakiś no, czerwony światełko, klasyczek. Tu jakiś... O, no i jest ten zielony zgrat. Siema, mordo. O nie, spadliśmy. Coś chyba... W sumie, dobra. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w Banban 2. Tak, Banban 2. Zostawcie suba i lajka. I możecie napisać, gdzie było to szóste jajko, czy